Witam Państwa serdecznie. Co tym razem znajdziemy i co takiego ciekawego znalazło się w nowej ofercie Biedronki? Z pewnością wiele fajnych, ciekawych produktów. A pozostając z nami i przeglądając do końca niniejszą ofertę, z pewnością dowiemy się, co tym razem przygotowała Biedronka dla swoich klientów i na czym oczywiście mogą Państwo zaoszczędzić. Również dobra informacja dla Państwa, którzy zbierają jeszcze punkty i wymieniają je na fajniaki. Biedronka bowiem przedłużyła zbieranie punktów do 21 listopada. Tak więc przeglądając niniejszą ofertę, zawsze mamy te rozeznanie, co znajduje się w sklepach Biedronki i na czym można oczywiście zaoszczędzić. Ułatwi nam to również zaplanowanie naszych tańszych zakupów. Myślę, że przeglądnięcie i tej oferty zaowocuje Państwa trafnym wyborem i oszczędnością, a rabaty są spore i w tej ofercie na wybrane produkty. I również na te produkty, które znamy, możemy je już kupić jeszcze taniej. A więc wybór jest tak duży, że nie wiadomo, na co się zdecydować. I również ceny robią i tym razem wrażenie. Czy Państwo są podobnego zdania co i ja? Jeśli tak, to zapraszam do pisania komentarzy. Tak więc to już na tyle dziś z mojej strony i właśnie tym wielkim wyborem zostawiam Państwa z ofertą Biedronki. Zachęcam Państwa również do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania naszego kanału Gazetki Sklepowe, którego gośćmi niniejszym Państwo jesteście. A wciśnięcie dodatkowo dzwoneczka da Państwu możliwość informowania Państwa o nowych promocjach. Ale również chciałbym Państwa zachęcić do odwiedzenia naszego nowego powstającego kanału, gdzie codziennie publikujemy fajne i zabawne historie. Oczywiście link do kanału znajdziecie Państwo pod filmem. A zatem życzę udanych zakupów, miłego dnia oraz do usłyszenia.